Sklep motoryzacyjny Karbownik. Części i akcesoria. Zapraszamy do naszego stacjonarnego punktu sprzedaży oraz serwisu. Wodzisław Śląski, Jastrzębska 192.
Zawsze do przodu orły, nie trafiasz kulą w płot. Wysoki niech wasz będzie lot.
Powitajmy trójkę sędziowską z Bytomia oraz obie drużyny na obiekcie.
Tylko w końcu na swojej pozycji widzę. Podoba mi się. Ale że już dość tego by było. Grunt, że wiem, że są młodsi.
1-0 dla Naprzodu Zawada. Strzelcem bramki grający z numerem 4 Arkadiusz Styczeń. Brawo, Arek!
Oni tu przyszli na stałe, czy wypożyczenie jakieś coś?
Zaraz będą musiała lecieć.
Dwa.
Fajnie to zrobił.
Jej, Neuer. I tam mieli po meczu jakąś imprezę potem.
44. minuta spotkania, wynik 2-0 dla Naprzodu Zawada, a strzelcem bramki grający z numerem 10 Konrad Rybak.
Ryba.
Brawo, Konda!
Dobro piła.
Jaro.
Nie dzięki. Do sędziego niech sobie. No teraz bramy jeszcze raz to będą. O nie.
I pięknym strzałem popisał się grający z numerem 19 Marcin Pochcioł. Doliczył 3 minuty. No i wspaniałej okazji nasza drużyna nie wykorzystała.
Teraz było śmieszne. Lobuj go. Z głowki przez całe boisko.
I pan sędzia Adam Adamus z Bytomia zakończył spotkanie o mistrzostwo klasy okręgowej grupy trzeciej pomiędzy LKS Naprzód 46 Zawada kontra Rafako Racibórz wynikiem 2-0. A strzelcami bramek naszej drużynie byli w 24 minucie Arkadiusz Styczeń i 44 Konrad Rybak. Podziękujmy zawodnikom za solidny, rozegrany pojedynek, za zdobyte 3 punkty, które nam są bardzo potrzebne. Podziękujmy drużynie gości, trójce sędziowskiej i zapraszamy. Pojedynek derbowy, na pewno stadion będzie pękał w szwach.
Derbowy?
Serdecznie wam wszystkim dziękuję.
Czemu derbowy? Z kim? Z Rogowami, czemu derbowy? Trener ma!
No, mecz się do nas ułożył, bym powiedział, bardzo dobrze, bo wyszliśmy na prowadzenie, mieliśmy z tym problem w ostatnich meczach. Były karne, były sytuacje, nie strzelaliśmy ich. No i później sami komplikowaliśmy sobie sytuację. No bo po straconej bramce zespół miał ciężko, ciężko się podnieść na duchu. Natomiast w tym meczu <clears throat> zespół zagrał no, tak, jak sobie życzymy no, w każdym meczu. Strzelił bramkę, później strzelił na dwa. Żeśmy schodzili do przerwy praktycznie zwyciężając 2-0. To podbudowało chłopaków, uwierzyli w siebie i w drugiej połówce żeśmy może nie strzelili bramki, ale żeśmy też nie stracili. Natomiast druga połowa ułożyła się dla nas tak, że no, myśmy mieli wynik i myśmy próbowali obronić ten wynik do samego końca. Rafako próbowało zdobyć kontaktowego gola. No i chłopcy, powiem szczerze, w obronie grali bardzo dobrze, więc Rafako miało bardzo trudne zadanie. Na pewno stałe fragmenty gry było ich dużym zagrożeniem, mieli wysokich trzech zawodników. No i tego żeśmy się obawiali w drugiej połówce, że jakiś stały fragment gry na początku drugiej połówki może pokrzyżować ten nasz plan na drugą połowę, jednak się tak nie stało. No, <laughs> na moje urodziny zawsze tutaj zespół wygrywa. Zawsze mi taką niespodziankę robią. Odkąd pamiętam, to zawsze żeśmy w tym wrześniu, gdy moje urodziny się zbliżały lub mecz poprzedzający lub po moich urodzinach zawsze był zwycięski. Więc pasa została podtrzymana. Oby teraz tylko te mecze, które zostały, były dalej podtrzymywane zwycięstwami.
No, Adrian do nas wrócił, grał kiedyś u nas. Praca też nie pozwalała mu na to i dojazdy, żeby u nas wtedy został. Natomiast teraz ta kwestia została rozwiązana w jakiś sposób. Jeśli chodzi o mecz, to Adrian na pewno nie przygotowywał się z nami do tego sezonu. Jednak mecz pokazał, że jest bardzo dobrze przygotowany fizycznie szczególnie, bo wytrzymał cały mecz, robił dużą presję na obrońcach przeciwnika. Może bramki nie strzelił, może nie miał jakichś klarownych sytuacji, ale pracę wykonał taką, że inni chłopcy mieli więcej miejsca, więcej możliwości do zdobycia bramki, no i tak też się stało na meczu.